No bardzo się cieszę, że strzeliłem tego pierwszego gola i, i, i w takim meczu, bo dla mnie chłopaka ze Szczecina był to, był to ważny mecz, bo wiadomo, mecz z Cracovią no, jest najważniejszy w, dla kibiców na tym stadionie.
Myślę, że okoliczności meczu były takie, że z jednej strony powinniśmy szanować ten remis, ale z drugiej strony jest to kolejny remis w naszym wykonaniu i na pewno nas on nie satysfakcjonuje, tym bardziej, że gramy u siebie. Także na pewno pochylimy się dłużej nad tym meczem. Jest teraz przerwa na reprezentację, także trochę czasu na analizę i mam nadzieję, że kolejne mecze będziemy wygrywać i cieszyć publiczność w Szczecinie. No tak, na pewno kibice docenili nasz trud włożony w ten mecz, tym bardziej, że okoliczności nie sprzyjały. Czerwo złapał kontuzję w ostatnie dziesięć minut, kiedy myślę, że łapaliśmy dobre tempo, musieliśmy grać w dziesiątkę, więc no, tak jak mówię, jest to kolejny remis, na pewno nas on nie satysfakcjonuje, ale okoliczności były trudne i trzeba go szanować.
Czasu zabrakło, bo nawet jak graliśmy dziesięć na jedenaście, mieliśmy swoje okazje i szkoda, że Kuba musiał zejść, bo, bo, bo naciskaliśmy na Cracovię. Chciałem tego gola zadedykować świętej pamięci trenerowi Jobstowi, bo no szkoda, że nie mógł tego zobaczyć.